Cześć, z tej strony Marcin. Jeśli aktualnie męczysz się z bólem barku lub nawet już usłyszałeś diagnozę w postaci zespołu bolesnego barku, ten odcinek może dotyczyć właśnie Ciebie. Zapraszam do oglądania. Na wstępie wspomnę, że coś takiego jak zespół bolesnego barku nie istnieje. Taka diagnoza mówi jedynie, że no po prostu boli Cię bark. Niestety jest ona nadal często używana przez lekarzy pierwszego kontaktu, a nawet przez ortopedów. Natomiast za tym stwierdzeniem może się kryć wiele różnych prawdziwych schorzeń, a dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej z najczęstszych przyczyn bólu barku, a mianowicie o uszkodzeniu stożka rotatorów. Z tym problemem boryka się około 30% populacji. Dziś skupimy się na budowie anatomicznej samego stożka rotatorów. Natomiast anatomia całego barku była już omawiana kilka razy w naszych innych filmach. Stożek rotatorów jest zbudowany z czterech mięśni. Mięsień nadgrzebieniowy, mięsień podgrzebieniowy, mięsień obły mniejszy oraz mięsień podłopatkowy. Wszystkie z nich zaczynają się na łopatce. Trzy z nich, czyli mięsień nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy oraz obły mniejszy, kończą się na guzku większym kości ramiennej, natomiast mięsień podłopatkowy ma swój koniec na guzku mniejszym kości ramiennej. Każdy z tych mięśni ma swoją osobną funkcję. Mięsień nadgrzebieniowy odwodzi ramię, mięsień podgrzebieniowy oraz obły mniejszy rotują ramię do zewnątrz, a mięsień podłopatkowy powoduje rotację wewnętrzną. Wszystkie razem stabilizują głowę kości ramiennej w stawie, czyli stabilizują bark. Jakie jest źródło bólu stożka rotatorów? Otóż do niedawna za główną przyczynę jego powstawania uważano podrażnienie ścięgna mięśnia nadgrzebieniowego przez wyrostek barkowy oraz więzadło kruczobarkowe, czyli przez zespół cieśni podbarkowej oraz przez zapalenie zarówno samego ścięgna, jak i kaletki podbarkowej. Natomiast ostatnie badania podważyły tą teorię i aktualnie skłania się bardziej ku mechanizmowi mikrourazów powstających podczas wielokrotnego przeciążania struktury stożka rotatorów w czasie nie kilku dni czy nawet tygodni, a wielu miesięcy. Prowadzą one do patologicznych zmian ścięgien stożka rotatorów, czyli do tendinopatii. Jeśli chcecie dowiedzieć się o niej więcej, zapraszam Was do przeczytania wpisu Kuby na ten temat na naszym blogu. Koniecznie trzeba wspomnieć, że tendinopatia nie ma nic wspólnego z zapaleniem, chociaż może ono się też pojawić podczas całego procesu jej powstawania. Co więcej, zapalenie też może być przyczyną bólu barku, natomiast będzie ono trwać zdecydowanie krócej.
Najbardziej na tendinopatię będą narażone osoby, których praca wiąże się z częstym, powtarzalnym ruchem sięgania rękami nad głowę, na przykład pracownicy budowlani lub pracownicy magazynów oraz sportowcy dyscyplin takich jak koszykówka, siatkówka czy futbol amerykański, w których występuje duża ilość rzutów z nad głowy. Dodatkowo ryzyko tendinopatii wzrasta u osób po 50 roku życia. Mocne dowody w badaniach naukowych na zwiększenie ryzyka ma też cukrzyca. Pojawiają się także wzmianki o paleniu, nadużywaniu alkoholu, zaburzeniach hormonalnych, chorobach układu krążenia czy chorobach zwyrodnieniowych, ale na ten temat posiadamy znacznie mniej badań. Objawy tendinopatii stożka rotatorów mogą różnić się natężeniem w zależności od zaawansowania choroby, jednak najczęściej są to ból w okolicy stożka rotatorów, nasilające się przy sięganiu nad głowę oraz za plecy, a także przy podnoszeniu czegoś. Ból może też nam towarzyszyć w nocy, podczas gdy śpimy na zajętym barku. Dodatkowo może wystąpić osłabienie siły mięśniowej. W bardziej zaawansowanych przypadkach z powodu bólu możemy być niezdolni do uniesienia rąk ponad kąt 90 stopni, a nawet może dojść do naderwania lub całkowitego zerwania mięśni stożka rotatorów. Prawidłowa diagnoza jest bardzo ważna, gdyż bark jest skomplikowanym stawem i w jego obrębie może występować wiele dysfunkcji. Trzeba też się upewnić, czy przyczyna bólu leży w samym barku, czy tylko do niego rzutuje, a tak może być na przykład w problemach z odcinkiem szyjnym kręgosłupa. Diagnostyka bazuje na dokładnym wywiadzie, w którym chcemy uzyskać informacje m.in. na temat pracy pacjenta, jego aktywności sportowej oraz stylu życia, czyli czynników predysponujących do tendinopatii. Dodatkowo stosowane są testy funkcjonalne, które mają na celu sprowokować objawy ze strony barku. Najczęstsze z nich to test pustej puszki, test Hawkinsa oraz oporowanie rotacji zewnętrznej oraz wewnętrznej. Oprócz wywiadu oraz testów wskazane jest zastosowanie badania obrazowego, jakim jest USG, podczas którego możemy sprawdzić stan stożka rotatorów zarówno w spoczynku, jak i w ruchu. Leczenie tendinopatii stożka rotatorów powinno opierać się głównie na kinezyterapii, czyli ćwiczeniach. Może być to dość niezrozumiałe, że powtarzane przeciążenia leczymy dodatkowo obciążając strukturę, natomiast różnica polega na tym, że plan rehabilitacji jest ściśle zaplanowany i kontrolowany przez fizjoterapeutę, A także dajemy czas na odpoczynek i regenerację uszkodzonych ścięgien, co pozwala na reorganizację zmienionej struktury ścięgna. Istnieje też możliwość leczenia operacyjnego uszkodzeń stożka rotatorów, natomiast badania nie wykazały żadnej przewagi takiej metody, zarówno po samej operacji, jak i w dłuższym okresie po niej. Co więcej, wiąże się ona z dłuższym okresem rekonwalescencji oraz większymi wydatkami. No i jak zawsze przy zabiegach chirurgicznych pozostaje ryzyko powikłań tych krótko, jak i długofalowych. Na dzisiaj to już wszystko. Pamiętaj o łapce w górę oraz zasubskrybowaniu naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. A w razie jakichś pytań lub potrzebnej pomocy w rehabilitacji czekamy na Was we Wrocławiu. Na razie!